Się przydała.
Tej gościu twierdzi, żeby się grzałka przydała, bo mu za zimno jest. Słuchajcie, w tej gorącej atmosferze zapraszam wszystkich do obejrzenia ostatniego odcinka Madlipsów od Robsona. Życzę wszystkim miłej zabawy i do usłyszenia, do zobaczenia w innych filmikach. Pozdrawiam.
Co się stanie, jeżeli się blondynkę z psem husky skrzyżuje?
Niech no się zastanowię. Blondynka zajebiście odporna na mróz?
Poważnie? Nie przypuszczałem tego.
Hmm, albo husky, który dobrze ciągnie.
Tato, tato, mam taki kurwa <laughs> zajebisty pociąg do kobiet. Tato, tylko mi lokomotywa odjechała.
E, słyszeliście? Halina ta od Janusza to mo kurwa za dobrze, no. Mo męża, mo trzech kochanków i wyobraź ta sobie, kurwa, że ją wczoraj jeszcze zgwałcili.
Kochanie, idziemy na basen? Nie, bo do niego sikasz. Przecież wszyscy do niego sikają. No tak, ale ty z trampoliny.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie.
Czy to prawda, że zaglądałeś mojej kotce pomiędzy tylne łapy?
Tak, kurwa, ale gdy to robiłem, to o tobie nie wspominała. A ja twoje cycki widziałem! Ała!
Dziś piąteczek jest. Rucham coś. Bo piąteczek jest. Wyrucham coś.
Wczoraj wieczorem przy kolacji rozmawiałem z własną żoną, że w przypadku mojej śmierci bardzo bym chciał, żeby moje ciało zostało skremowane. I dziś przy śniadaniu ona mi mówi, że umówiła mnie na piątek.
Dziś przepis na pasztet zajęczy, a mianowicie idziecie na wiejską dyskotekę, wyrywacie największy pasztet i tak zerżniecie, że aż zajęczy. Na szczęście do tego przepisu krewetki nie będą potrzebne. <laughs>
Halina, oddaj wypłatę, rachunki trza popłacić.
Dlaczego wkładasz mi go do ust? Bo chcę się z tobą po francusku pokochać, odpowiadam. I gdy ona miała go już w ustach, nagle słyszę, jak mruczy marsyliankę.
Stefan, trzeba pogadać. Masz ochotę na trójkąta?
Se wie, a kto będzie?
E, super, będę ja, e, będziesz ty, no i będzie twoja stara.
Już? pięćset złotych na każdą krowę!
Super prezes! Chłopaki, beka dnia chce ta? No dawaj, stary. Żona pyta się męża, czy ją rozumie, on jej odpowiada, że ją rozumie. Okej. No i co? A później go prosi, żeby jej to wytłumaczył.
Chciałbym się wam pochwalić, że moja małżonka ma bardzo poważne podejście do seksu. Równie poważnie jak do modlitwy. I wiecie co? Ciągle odmawia.
Moja córka ma wielki dar, zna najgłębszy sekret każdego człowieka. Ach, niemożliwe, a jaki jest mój?
Masz wielkiego kutasa.
Wiesz, co prezesowi na pogrzebie będą śpiewać? No nie wiem, co będą. Że dziś prawdziwych cyganów już nie ma. Taka historia. Jakiś czas temu był u mnie policjant na interwencji i mówi, że mój pies gania ludzi na rowerze. Mówię, dobra, pogadam z nim. Ale tak kurwa, później sobie myślę, no debil, przecież mój pies nie ma roweru. Ja pikole, się te sporty popsuły. E, kolego, kolego, masz Malboraska może? Nie masz? A to palę dalej swoje. Wiesz, Sebuś, spotkałem wczoraj Janka, patrzę na niego, a on pod okiem stary ma taką pizdę. I się pytam, skąd to masz? On mówi, od żony za chyba ty. A ja się pytam, jak to za chyba ty? No bo ona mówi, że ma za mało seksu, a jej na to, że chyba ty. No i? Przetrzepałem jej bobra. Piąteczka, żółwik.
Byłem wczoraj na pogrzebie kumpla teściowej. Patrzę i bokiem tą trumnę niosą. No i się pytam któregoś, stary, dlaczego bokiem? On mi odpowiada, że jak niosą trumnę na płask, to teściowa w środku chrapie.
I takie posiekane kiwi najlepiej smakują z gorzałą. E, tak, tutaj mamy gorzałę, lejemy, nie żałujemy gorzały.
Kumpel mi mówił, że istnieje życie poza internetem. Ja mu mówię, y, nie chrzeń stary, y, dawaj linka.
Chciałbym z Moniczką.
E, niestety nie ma Moniczki, jest mama Moniczki, kuzynka Moniczki. Mąż Moniczki dobrze robi ustami, a mąż kuzynki ręką.
Jemu wydawało się, że zjebał mi jak burą sukę. Sterydy na koksie. Kurwa, był tak naćpany, że jakby mu dać pistolet, byłaby szansa, że odstrzeli sobie łeb.